no, gdzie on poszedł? Kurwa. <laughs> Horse down. O, oh, tak. Nie, no, pewnie poszedł do Dimitra i woliwoda. 8 game seven players nie, last game Ok dobra wiśnia invite zapka uh, random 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 <sighs> <Matka>, random <tryk> random, random all Masz jakieś preferencje wiśnia? Nie. Dobra. Kacznę uszy. <noise> no tak. No, no dobra, ale tego nie ma w tej grze akurat. No jak dobra. to jest, w ogóle. Dobra. Później wrócę. Dobra. Now Romati. Now Romati.